No, ładnie. Fajnie jest mieć stare sejwy kropka X C F, naprawdę. Dawno nie grałem w Stalkera, a mam go zainstalowanego, nie? O. Strój mer mercenariego, najemnika. No. I fajnie. I git. Egal po prostu, egal. Mi się podoba. Hmm, tutaj nic nie ma. Poszedł wojskowych rozpieprzyć z pistoletu, ale to byłoby po prostu czyste szaleństwo. Zaraz. Widoczność jest na odległość trzysta F P S ów w wygenerowanym świecie i sobie strzelam, jest git. O, ptaszkę. Uszczelę ptaszkę. Ustrzeliłem ptaka! Jest radioaktywny! Mój! Czy, czy, co to jest? Czy to żawrona? Gowno, gawno, nie, nie rozumiem wron. O, jest stolik, idę go zabić. Muszę cię zapieprzyć, stary. Umrzesz na raka. Jąder macicy. O, ale jednak ściny to łapie spore, czekajcie. No to już jest wredne, tak? dziewięć, dziesięć F P S ów. Spójrz w podłogę, odzyskaj wszystkie F P S-y naraz. Jak będę miał takie ściny, to go zabiję. Słyszysz, Tolik, umrzesz, jak będę miał ściny.
Pomóż mi, bracie. Zabierz Dzięki naznaczony.
Dobra, masz, bracie, pomogłem ci.
Jesteś w porządku, wiesz?
No wiem, jestem w porządku.
Powiem wszystkim w obozie, że mi pomogłeś.
Ja też to powiem. Kotek! Pies mnie gryzie. Siema, Tolik. No strzelaj do diabła. No gryź gnoja. Dzięki, stary. Tolik, jesteś spoko, powiem w obozie, że cię lubię. Spoiler. Pies mnie gryzie!